Po pierwszych 8 odcinkach możemy już sobie odpowiedzieć na pytanie, jakim serialem są nowi Wikingowie Walhalla od Netflixa, dla kogo są, jak wyglądają na tle poprzednich Wikingów, jaki mają największy problem i jakie zbierają oceny. Po pierwszym odcinku byłem gotów dać serialowi notę w granicach 8. Urzekła mnie historia młodych Grenlandczyków. Ale potem niestety im dalej, tym akcja coraz bardziej siadała, bym ostatecznie wylądował w okolicach noty około 7. Myślę, że to jest taka odpowiednia. Być może mogłaby być ciutkę wyższa, ale niedużo, gdyby akcja nie była tak rozdrobniona. Moim zdaniem rozdzielenie akcji pomiędzy Leifa i Freydis osobno bardzo to wszystko spowolniło, za bardzo to rozdrobniło i wyszło serialowi na minus. Dla kogo są nowi Wikingowie Walhalla? Niekoniecznie dla ludzi, którzy oglądali pierwszy serial z 2013. Nie trzeba tutaj posiadać wiedzy, którą nabywało się w poprzednich sezonach, także można usiąść do tego po prostu tak z biegu oglądać. Jest kilka napomnień do Ragnara bądź też Rollo, ale to dosłownie na palcach jednej ręki można to wymienić. Serial zbiera noty w granicach 5,6 na Filmwebie do 6,5 na IMDb, a to głównie z powodu jednego głównego zastrzeżenia widzów. Tak, nieszczęsna Caroline Henderson, czyli Jarl Estrid Hakon, która no tak się składa, że ma korzenie afrykańskie. Widać to wyraźnie po jej karnacji i większość ludzi zareagowała pewnie w pierwszej chwili tak jak ja. What? Skąd się wzięła czarnoskóra jako jarl wioski wikingów? No więc zostało to całkiem fajnie w serialu wyjaśnione. Nie jestem ekspertem historii Skandynawii z XI wieku. Do mnie to trafiło, dałem się przekonać, że faktycznie tak mogło być. Taka osoba mogła w tych czasach żyć, mogła zostać jarlem i spoko. Dla mnie zamknięte po prostu rozdział. Ważniejsze jest dla mnie jak gra, niż to jakiego jest pochodzenia i karnacji. Zwłaszcza, że pani jest Szwedkodunką z urodzenia, jak większość obsady pochodzi ze Skandynawii, więc zna tą kulturę, jest jej częścią, jak dla mnie luz. No niestety nie dla wszystkich luz, bo spotkamy bardzo wiele not 1 na 10 z tego powodu na wielu platformach, które bardzo zaniżają ocenę serialu. Co mogę powiedzieć? Generalnie jak to wypada na tle poprzednich Wikingów? No niestety Leif to nie jest Ragnar, Freydis to nie jest Lagertha, książę to nie jest Rollo, więc generalnie próbowano tutaj skopiować, wydaje mi się, Kilka ról z poprzedniego udanego serialu 1 do 1, no ale tak jak powiedziałem, poprzeczka została postawiona bardzo wysoko. To są młodzi aktorzy, oni być może jeszcze kiedyś się wybiją, ale na tą chwilę nie dorównują swoim prekursorom z oryginalnych Wikingów. Mamy tutaj generalnie nawet pana, który miał imitować Flokiego. Każda z tych głównych ról ma swoją taką kalkę, no ale Kore, no troszeczkę śmiesznie wypada przy Flokim. Te role były dużo głębsze, no te nie są. Tak psioczę na tych wszystkich aktorów. Jest jeden pan, jedna rola, która wybitnie mi się spodobała. Fakt faktem jest to niestety drugoplanówka, która ma tylko kilka epizodów. Widłobrody. Ojciec księcia Danii, no ten facet wygląda po prostu nie dość, że jak rodowy, wielki wiking, to gdyby Tolkien chciał wsadzić go do adaptacji którejś ze swoich książek, to śmiało z marszu mógłby grać króla krasnoludów. Bardzo mi się ten pan spodobał, naprawdę. Przyjemnie się to ogląda. Jakie zarzuty jeszcze można mieć wobec tego serialu? Jest troszeczkę za mało nordycki względem poprzednich wikingów. No, przez 100 lat chrześcijaństwo dosyć mocno, że tak powiem, urosło w siłę w Skandynawii, więc jest tutaj bardzo mało odniesień do bóstw nordyckich, bardzo dużo do religii chrześcijańskiej. Więc to, co spodobało się w pierwowzorze, no tutaj troszeczkę może nie zadziałać już ze względu na zmiany, które w tym czasie w Skandynawii nastąpiły. Nie jest to wina scenariusza, a bardziej po prostu chyba czasów. Bardzo jestem ciekaw, czy wy wolicie starych czy nowych wikingów. Dajcie znać w komentarzu. Ja, no ciężko mi powiedzieć. Poprzedni byli bardziej mroczni, ci są tacy bardziej, jeśli można to powiedzieć, family friendly. Bardziej dla każdego, no ale wiadomo, że jeżeli coś ma być dla wszystkich, to ostatecznie może być dla nikogo. Wiem, że obejrzę na pewno sezon do końca po tych pierwszych odcinkach. Zostało nam jeszcze 16. Nie wiemy, kiedy będą miały premierę. Na pewno obejrzę. Wiem teraz dużo lepiej, czego się spodziewać dalej, ale nie zniechęca mnie to w żadnym wypadku od dalszego oglądania. Także my widzimy się już w kolejnej szybkiej recenzji na kanale. Trzymajcie się. Cześć!